Ten pierwszy raz. Reżyseria Jonas Odell. Przedstawione tu wywiady zostały przeprowadzone między sierpniem a październikiem 2002 roku. Historia pierwsza. Miałem 15 lat i balanga w stylu lat 50. wydawała mi się dół. Postanowiłem włożyć okulary ojca w czarnych ramkach i zaczesałem włosy do tyłu jak Bady Holly. Poszedłem. Impreza okazała się w porządku. Spotkałem swojego kumpla. Wyglądał super. Lepiej ode mnie. On miał to już za sobą. Przez całą ósmą klasę o tym opowiadał. Odlotowe doświadczenie. Nie do opisania, twierdził. Ale ty tego nie zrozumiesz, mówił. Zacząłem tańczyć z dziewczyną, z którą znaliśmy się od zawsze. Przytulaliśmy się do siebie i nagle do naszego tańca wkradła się erotyka. W pewnym momencie zaproponowała, żebyśmy poszli razem do łazienki. Poszliśmy. Spytała, czy mam prezerwatywę. Nie miałem, ale Fredrik chyba ma, powiedziałem. Sprawa nieco się skomplikowała. Poprosiłem, żeby została i poczekała na mnie. Pobiegłem szukać Frederika. I znalazłem go w pralni. Był nakręcony i niezbyt skory do rozmowy. Prosiłem go, przekonywałem, ale to nie było takie proste. Jakbym znalazł się w środku koszmaru, kiedy człowiek stoi w wodzie po szyję i próbuje uciekać. Właśnie tak się czułem. W końcu jednak dał mi ją. Ruszyłem biegiem do łazienki. Otworzyłem drzwi. Była i nadal wydawała się chętna. Ludzie na zewnątrz zaczęli się dobijać do drzwi, coś wykrzykiwali. Miałem wrażenie, że nam kibicują. Nie przejmowałem się tym. Zaczęliśmy się kochać. Ponieważ się kumplowaliśmy, uznałem, że muszę się z nią podzielić swoimi wrażeniami. I jestem w tobie. Jasne, to powiedział. Robię to. Tak. Co niewiarygodne. Tak. Poczułem dziecięcą radość. Zrobiłem to. Do końca. Uprawiałem seks. Weszliśmy Czułem się, jakbym zszedł z Olimpu Nagle zobaczyłem swojego kumpla Siedział skwaszony, z ponurą miną Był wściekły Nic nie mówił, tylko gapił się przed siebie Inni się cieszyli, a on miał mi za złe Naprawdę i powiem szczerze, że to dało mi nawet większą satysfakcję niż sam akt. Historia druga. Miałam 14 lat. Byliśmy ze sobą dość długo półtora roku. Z czasem posuwaliśmy się coraz dalej. Oboje wiedzieliśmy, czym to się skończy. To było bardzo miłe. Pokonywaliśmy jakby kolejne etapy. Każdą sobotę, bo wtedy właśnie się spotykaliśmy w jego pokoju. Mieliśmy swój stały rytuał. Szliśmy do jego pokoju, zamykaliśmy drzwi. On wyjmował gitarę, zaczynał grać. Chwilę milczeliśmy. Oglądałam plakaty w jego pokoju. Wszystko odbywało się małymi kroczkami, ale wszystko było ważne, bo robiliśmy to po raz pierwszy. W końcu się pocałowaliśmy. I tak całowaliśmy się przez kilka następnych, potem on zaczął mnie delikatnie pieścić przez ubranie. Przez kolejne trzy soboty. Aż dojrzeliśmy do kolejnego kroku. Po kilku sobotach zdjęliśmy T-shirty i siedzieliśmy tak obok siebie. A potem on zaczął całować moje piersi. Całował je przez kolejne kilka sobot. Aż w końcu pewnej soboty zdjęliśmy z siebie wszystko. To był kolejny ważny krok na naszej drodze. Systematycznie zbliżaliśmy się do celu. No i w końcu nadszedł ten dzień. W jakiś sposób oboje o tym wiedzieliśmy. Zaczęliśmy jak zawsze: on wyjął gitarę, ja usiadłam na kanapie. Zaczął grać, trochę rozmawialiśmy. Potem on odłożył gitarę, usiadł na kanapie kawałek ode mnie. Po chwili wstał i wyjął z kieszeni chyba 10 różnych prezerwatyw. Pokazał mi je i powiedział, żebym sobie wybrała. Nie wiedziałam, na którą się zdecydować, jaki kolor wybrać dla mojej utraconej niewinności. W końcu zdecydowałam się na czarną. Przygotowywaliśmy się do tego kroku od dłuższego czasu, więc nasze oczekiwania były wysokie. Zaczął szalenie konkretnie. Jesteś gotowa? spytał. Oczywiście, że byłam. Po tylu miesiącach leżałam i dokładnie obserwowałam każdy jego ruch. Nagle. Wszystko się skończyło, leżał na mnie i było po wszystkim. To naprawdę wszystko, pomyślałam, na to czekaliśmy tyle czasu, Ubrałam się i wróciłam do domu. Następnego dnia spotkaliśmy się i zerwaliśmy ze sobą. Wykonaliśmy nasze zadanie. Razem Historia trzecia. Wszyscy mówili, że pierwszy raz jest okropny, więc nie spodziewałam się jakichś nadzwyczajnych rzeczy, ale też nie sądziłam, że będzie aż tak źle. Myślałam, że będę zakochana, że zrobimy to po jakimś czasie, że po prostu to się stanie. Był zwykły, nudny wieczór. W parku ktoś podpalił ławkę. Jacyś faceci sikali do fontanny. Miałyśmy tego dosyć i poszłyśmy sobie. Spacerowałyśmy, piłyśmy i tak cały czas. Miałam na sobie prochowiec, a to była wiosna albo jesień, więc marzłam. Spotkaliśmy jakiś facetów na rowerach. Zatrzymaliśmy się. I nagle znalazłam się w objęciach starszego mężczyzny. Powiedział, jak ma na imię, chyba Tobias, ale nie jestem pewna. Miał na sobie okropną kamizelkę, brązową. Nieco dalej stały moje przyjaciółki z tym drugim facetem. Nazywaliśmy go Śmierć, bo na szyi miał wytatuowane trupie czaszki. Tak naprawdę miał na imię Mane, ale nie jestem pewna. W końcu znaleźliśmy się w mieszkaniu jednego z nich. Znów zaczęliśmy pić. Po pewnym czasie moje koleżanki i manę poszli do pokoju obok. A my trochę rozmawialiśmy, ale jeszcze więcej piliśmy. Zaczął się do mnie przystawiać. Roześmiałam się i powiedziałam, że nie. To znaczy, chyba jednak tego nie powiedziałam. Udawałam doświadczoną. O ile dobrze pamiętam, to skończyło się tym, że zrobiłam mu loda. To było obrzydliwe. Zaczęłam pluć i wtedy on mnie uderzył. W twarz! Poszłam do tego drugiego pokoju. Chciałam, żebyśmy już wyszły, ale one nie chciały. Więc wróciłam. Usiadłam i dalej piłam. A potem nagle zrobiło się ciemno. Kiedy się obudziłam, nie miałam na sobie ubrania i wszystko mnie bolało. Nie wiedziałam, co się stało. Nie wiedziałam nawet, czy straciłam dziewictwo, czy nie. Wjeżdżałam przez okno i zobaczyłam, że jest już dzień. Znalazłam ubranie i pobiegłam do tego drugiego pokoju. Idziemy, zawołałam. Wtedy one też zaczęły się ubierać. Zajrzałyśmy do kuchni, a tam siedział ten starszy mężczyzna. Trzymał w ręku zdjęcie i płakał. Pomyślałam, że to pewnie zdjęcie jego byłej dziewczyny. Nagle wstał i rzucił w nas z tym zdjęciem. Szkło się rozbiło. Chwyciłyśmy nasze płaszcze i zaczęłyśmy uciekać. Od tamtej pory nigdy już nie włożyłam na siebie prochowca. To wszystko. Historia czwarta sami decydujemy, jakie wspomnienia zostaną w naszej pamięci. Co jest wart zamiętania, a co nie. Poznaliśmy się, kiedy byłem na studiach. Opowiedziała mi dokładnie, jak wygląda jej pokój. Przyznaję, że nie było to szczególnie porywające, ale nadstawiłem uszu, kiedy powiedziała, że chciałaby zobaczyć, jak wygląda mój pokój. To da się załatwić, odpowiedziałem. Poszliśmy do mnie. Miałem duży pokój z oddzielnym wejściem. Pomogłem jej zdjąć żakiet, a potem resztę. Moje łóżko było wąskie. Nie mogliśmy położyć się obok siebie, co w tym przypadku okazało się nawet pewną zaletą. W latach dwudziestych takie rzeczy zawsze wiązały się z poczuciem winy. Mało kto wiedział coś o tych sprawach. W szkole nikt nas o tym nie uczył. Niektórzy wierzyli, że kobieta może zajść w ciąże korespondencyjnie, albo jeśli tańczyło się zbyt blisko siebie. Opowiadano także, że kobieta czasem krwawiła tak silnie, że trzeba było wzywać karetkę i jechać do szpitala. Okropne. Ale to, co wtedy się między nami zaczęło, było tak silne, że wszelki strach minął. Byliśmy wobec siebie bardzo czuli, jak to chyba należy określić. Byliśmy przekonani, że wszystko będzie dobrze. I było. W tej wiosennej nocy niemal nie spaliśmy. Ranek był przepiękny. Powietrze było jak szampan. Drzewa się zieleniły, a niebo było wysoko. Staliśmy i obejmowaliśmy się w milczeniu. Weszliśmy na ulicę i nagle wszystkie szare i ponure domy grały mi się piękne niczym pałace. Tramwaje pędziły ulicami kolorowe, błyszczące, niezwykłe. Po raz pierwszy w życiu czułem się całkowicie spełniony. Pomyślałem, że tej chwili nigdy nie zapomnę i nie zapomniałem. Opracowanie Telewizja Polska. Tekst Elżbieta Frontczak Nowotny. Czytał Paweł Straszewski.